Dzień dobry Państwu, Roksana Chalabry. Dziś kolejny gość w rozmowie kwalifikacyjnej. Czym jest rozmowa kwalifikacyjna? Większość z nas wie, większość z nas również mają za sobą. Dziś na stanowisko prezesa Portu Lotniczego Radom aplikuje pani Dorota Sidorko. Ile pani ma lat?
44.
A pani się denerwuje?
Myślę, że trochę tak, <laughs> jak to rozmowa kwalifikacyjna.
Dużo rozmów kwalifikacyjnych ma pani za sobą?
Nie, nie mam ich dużo.
Ale raczej 3 czy 7?
Bliżej 3 <laughs> niż 7.
Bliżej 3. Dlaczego pani zdecydowała się aplikować na to stanowisko?
Lotnictwo to jest coś, co lubię, a generalnie jeżeli coś się robi, co się lubi, to nigdy się nie pracuje. Aczkolwiek na tym stanowisku jest trochę inaczej, ponieważ oprócz prowadzenia podstawowych działań związanych właśnie z lotniskiem, jest mnóstwo różnych pobocznych związanych właśnie z poszukiwaniem inwestorów, z różnymi perypetiami, które to lotnisko ma od początku.
Dlaczego pani uważa, że będzie lepsza od swojego poprzednika?
Nigdy tak nie mówiłam, że będę lepsza. Po prostu chcę robić wszystko, co robię, najlepiej jak potrafię. A czy będę lepsza? Trudno jest mi powiedzieć.
Jakich sytuacji w związku z tym stanowiskiem i z obowiązkami pani się boi najbardziej? Są w ogóle takie?
Najbardziej. No, generalnie jest to stresująca praca, także to nie jest tak, że jest łatwo, miło i przyjemnie. Także każdy dzień jest wyzwaniem, nowym wyzwaniem i każdy dzień jest inny.
Czy dla dobra kontraktu, dla dobra firmy byłaby pani w stanie nagiąć pewne fakty? Może nawet skłamać?
Generalnie nie lubię kłamstwa, <laughs> ponieważ mam pecha i jeżeli skłamię, to na pewno to kłamstwo wyjdzie, więc w moim życiu kieruję się prawdą.
Proszę w 3 zdaniach spróbować mnie przekonać, że to pani jest najlepszym kandydatem.
W lotnictwie jestem ponad 20 lat, także znam go od podszewki. Może by się wydawało, że ktoś, kto jest pilotem, niekoniecznie będzie dobrym prezesem, ale moje wykształcenie ekonomiczne, ponieważ jestem z wykształcenia właśnie magistrem ekonomii, w tej chwili również zaczęłam robić doktorat, także też idę w kierunku właśnie wykształcenia ekonomicznego, a praktyka związana z lataniem, z lotnictwem po prostu daje mi predyspozycję ku temu.
Na rozmowach kwalifikacyjnych czasami padają pytania z tak zwanej innej beczki. Są to na przykład pytania dotyczące tego, jakim zwierzęciem chciałoby się być. Ma to pozwolić określić symbolikę cech. Więc jakim zwierzęciem pani by chciała być, jeśli pani miałaby taki wybór?
A jakie mam do wyboru?
Wszystkie.
Trudno jest mi powiedzieć, zaskoczyła mnie pani tym pytaniem.
Bardziej tygrys, leniwiec, może wąż, ptak, jeśli ptak to jaki?
Tak, no kojarzy się z lotnictwem, tak? No i wolnością, aczkolwiek też z lekkoduchem. No lekkoduchem nie jestem, bo no, przejmuję się wszystkim, co się dzieje wokół i przejmuję się no, wszystkimi, można powiedzieć.
Ale bardziej byłby to orzeł, czy może sikorka?
<laughs> Myślę, że na pograniczu, no bo czasami trzeba mieć cechy orła, czyli być walecznym, a czasami tych sił jednak brakuje i gdzieś tam małą sikorką czy jakimś małym ptaszkiem, który gdzieś się wycofa i schowa chociaż na chwilę.
Proszę wylosować jedno z trzech pytań, przeczytać i odpowiedzieć.
Jaką książkę pani obecnie czyta lub przeczytała ostatnio? Ostatnio przeczytałam książkę pod tytułem Gdzie jest Mija? To była taka bardzo intrygująca książka, która no, dosyć mnie wciągnęła, może nie środek jej, <laughs> ale byłam ciekawa, jak się skończy. No i to była na pograniczu właśnie i trochę kryminału, i trochę obyczajowe.
Rozmowa kwalifikacyjna zakończona, natomiast ja bym chciała wiedzieć, jaką ocenę za tę rozmowę pani sama sobie by wystawiła.
Trudno jest mi powiedzieć. <laughs> Myślę, że no nie wypadłam jakoś najgorzej, ale też zawsze mogło być lepiej.
A ocena od 1 do 6?
4?
Ze znakiem zapytania jednak. Bardzo dziękuję za rozmowę. Skontaktujemy się z panią.
Dziękuję bardzo.
Moim państwa gościem była Dorota Sidorko, prezes Portu Lotniczego Radom. Do usłyszenia, Roksana Chalabry.
Dziękuję bardzo, dziękuję państwu.